Katarzyna Sokołowska szczerze na temat swojego związku. Nie czekała na partnera. Katarzyna Sokołowska od kilku lat związana jest z przedsiębiorcą Arturem Kozieją. Para 2 lata temu powitała na świecie syna. Miłość do jurorki Top Model przyszła jednak dość niespodziewanie, kiedy sama nawet nie myślała o tym, by się z kimś wiązać. Katarzyna Sokołowska była zajęta pracą. Macierzyństwo przyszło do niej późno. Katarzyna Sokołowska sławę zyskała dzięki roli jurorki w programie Top Model. Choć dużo wcześniej pracowała już w branży, to dopiero telewizyjne show otworzyło przed nią drzwi do ogólnopolskiej rozpoznawalności. Wzięta celebrytka przez lata skupiała się na pracy, zaniedbując przy tym swoją sferę prywatną. Celebrytka miała 49 lat, gdy na świecie pojawił się jej syn Iwo. Wiele osób nieprzychylnie komentowało jej decyzję o późnym macierzyństwie. Zdawało się jednak, że uszczypliwe słowa w żaden sposób nie dotykały jurorki Top Model. W moim życiu wydarzyło się w odpowiednim czasie. Najwyraźniej właśnie teraz byłam na to gotowa, miałam przestrzeń i otworzyłam się na doświadczenie macierzyństwa. Ale powiedzmy szczerze, jestem w związku, w którym oboje chcieliśmy mieć wspólnie dziecko. Zdarzyło się wszystko, co mogło, żebyśmy mogli stworzyć Iwo wspaniały świat, przyznała Sokołowska w wywiadzie udzielonym Vivie. Miłość przyszła do Sokołowskiej znienacka. Nikogo nie potrzebowałam. Gwiazda wielokrotnie podkreślała, że jej związek z przedsiębiorcą Arturem Kozieją był dosyć niespodziewany. Sokołowska w momencie poznania partnera, czyli w 2017 roku, zupełnie nie myślała o tworzeniu relacji z kimkolwiek. Ja wtedy byłam w takim momencie życia, że nikogo nie potrzebowałam. Byłam samodzielna, samowystarczalna, świadoma siebie i swoich potrzeb, przyznała w rozmowie. Pierwsze spotkanie, na które reżyserka pokazów wcale nie chciała iść, okazało się przełomem w jej życiu. Sokołowska niemal od razu poczuła coś do Artura Koziei. W sferze damsko-męskiej nie czekałam na jakieś szczególne wybuchy. Byłam bardzo doświadczona przez życie. I to nie ja zadbałam o to, żeby iść na tę randkę.
Umiarkowanie chciałam się tam znaleźć, a spotkałam miłość. Nie umiem powiedzieć, czy to było uczucie od pierwszego wejrzenia, ale dosyć szybko zaczęliśmy być razem. Zakochałam się, przyznała. Katarzyna Sokołowska skończyła 50 lat. Mamą jest dopiero od 2 lat. W tym samym wywiadzie Katarzyna Sokołowska przyznała, że obecnie jest bardzo szczęśliwa. Mimo że skończyła już 50 lat, to wciąż zachwyca się życiem i docenia to, co spotkało ją w ostatnich latach. W dniu 50. urodzin obudziłam się w sypialni, z której rozpościerał się widok na morze, z moim synkiem i partnerem. Nie musiałam nic myśleć. Cieszyłam się chwilą. Pojawienie się Iwo na świecie zmieniło moją optykę. Wiek, praca, to wszystko nie ma znaczenia, gdy się jest razem z bliskimi, powiedziała. Katarzyna Sokołowska dość długo czekała na miłość swojego życia. Późne macierzyństwo, które przyszło do niej dość niespodziewanie, był spełnieniem jej marzeń. Obecnie jurorka Top Model spełnia się nie tylko w sferze zawodowej, ale także rodzinnej.